Po ten tekst sięgnąłem jakieś chyba 20 lat temu. Czytałem go jeszcze będąc w liceum i od samego początku wyobraziłem sobie, że te postaci, główne postaci powinny być kreowane przez właśnie państwa Annę i Jerzego Lipnickich. Tak to sobie wymyśliłem, a teraz po tylu latach wracam do tego pomysłu i cieszę się, że możemy go zrealizować.
Jest stary, chory i już nie daje rady grać na swoim instrumencie. Pozwolił Karin zagrać na próbę i powiedział, że nie mógł nawet marzyć o lepszym spadkobiercy.
Przyjaźnię się z Piotrem od wielu lat i oboje jesteśmy wychowankami pani Ani i pana Jerzego. I on po prostu zaproponował, że chciałby z nimi popracować, że to jest jego marzenie od wielu lat. Ja krzyknęłam <laughs> i podskoczyłam z radości, bo są to tak piękni ludzie, tak niezwykli aktorzy, naprawdę z wielkim dorobkiem scenicznym, ale także wychowali mnóstwo pokoleń aktorów. I to jest ukłon, podziękowanie i mam nadzieję też prezent dla nich w ich stronę.
Należy szanować szczerą nienawiść. I ja twoją nienawiść szanuję. Zresztą prawdę mówiąc, nic mnie to nie obchodzi. Czy mnie nienawidzisz, czy nie. Właściwie nie istniejesz.
Włączyło się do projektu wiele osób, a przede wszystkim piękne instytucje w Olsztynie, instytucje kultury, Radio Olsztyn, Teatr Jaracza i Filharmonia Warmińsko-Mazurska. Także wspierają nas cudowne postaci i mam nadzieję, że pani Ania i pan Jurek po premierze, która odbędzie się w teatrze, <laughs> będą nie tylko zaskoczeni, ale mam nadzieję, że będą mieli pamiątkę od swoich wychowanków, ale także od ludzi, którzy ich szanują, którzy ich cenią i którzy chcą ich słuchać i oglądać.
Spotkałam Karin kilka razy. Wydaje się bardzo uzdolniona.
Tutaj jest przedstawiony konflikt w takim bardzo bliskim, w bliskich relacjach, bo w relacjach rodzinnych. W rodzinie, która nie potrafi ze sobą rozmawiać, która jest bardzo, bardzo skonfliktowana i sam fakt, że spotykają się ci ludzie po iluś tam latach, jest to kontynuacja innego dramatu, który powstał na podstawie serialu i filmu, że jest to jakieś rozwinięcie rzeczy po wielu latach, spojrzenie z innej perspektywy, spojrzenie z wielkim dystansem i myślę, że odtwórcy też mają już w sobie ten dystans i mogą dzięki temu to świetnie przekazać.